Moim kolejnym gościem będzie Jakub Wiech, redaktor naczelny portalu Energetyka24. Zapraszam, zapraszam. Energetyka24.com, który to napisał
Dzień dobry.
książkę Energetyka po prostu i w niej wyjaśnia, o co chodzi i w kryzysie paliwowym, o co chodzi z węglem rosyjskim, w uniezależnianiu się od dostaw gazu i wyjaśnia też wiele innych spraw. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I robi to bardzo prostym, zrozumiałym językiem. Ale może na początku zapytam pana, panie Jakubie, czy pan oglądał wczoraj debatę?
Oglądałem, oczywiście.
No i co? Temat, który jest w centrum pana zainteresowania, właściwie się nie pojawił. Może tak w takich króciutkich hasełkach w odpowiedziach niektórych, prawda, liderów.
Tak. Tak.
No, zaskoczony był pan, że w ogóle o to nie zapytano?
Trochę tak. Trochę tak, bo po pierwsze, mamy cały czas kryzys energetyczny. On się nie skończył, on trwa, bo może nie widzimy go tak dokładnie, jak widzieliśmy w zeszłym roku, ale on się tli. Ta równowaga na rynkach energii w Europie czy na świecie jest bardzo krucha i niewiele trzeba, żeby ją zaburzyć. Widzieliśmy na przykład to, co się wydarzyło w Izraelu, gdzie z dnia na dzień wybuchła wojna, bardzo poważny konflikt.
Mhm.
Takie rzeczy mogą się dziać na przykład w strategicznych dla eksportu kluczowych nośników energii miejscach takich jak na przykład cieśnina Ormuz, gdzie możemy bardzo szybko zablokować eksport 20% ropy naftowej, jaką handluje się na całym świecie.
Ale gdyby pan miał wpływ na to, jakie pytania dotyczące energetyki powinny paść w debacie jedynej, podkreślmy to, organizowanej przez telewizję publiczną, to jakie by były pana zdaniem? Znaczy, co powinno nas zajmować, co powinno nas interesować, trapić właśnie teraz?
Ja mam w zasadzie jedno pytanie do wszystkich kandydatów i do wszystkich komitetów i zadaję je w rozmowach z politykami, mianowicie, co chcą państwo zrobić z polską elektroenergetyką do 2030 roku? Bo na płaszczyźnie tych następnych 7 lat nas czekają poważne turbulencje.
Mhm.
Bo po pierwsze, duża część bloków, które teraz używamy, bloków węglowych, powinna być już wygaszona. Około 70 jednostek powinno być już zastąpionych czymś innym. To nie jest realizowane. Po drugie, w roku 2025 kończy nam się tak zwane wsparcie z rynku mocy dla elektrowni węglowych. One po prostu nie łapią się na nowe standardy wyznaczone przez poziom intensywności emisji, więc te elektrownie nie będą mogły dostawać pieniędzy, jakie teraz dostają, więc będą coraz droższe w pracy i duża część
A co za tym idzie, droższe dla nas, tak?
droższe dla nas, ale też droższe dla ich operatorów, czyli dla spółek elektroenergetycznych, które nie będą po prostu w stanie finansowo utrzymać się przy tak dużym zawęglowieniu swojego miksu.
Mhm. Dobrze, to jakiej odpowiedzi na to pytanie należałoby się spodziewać pana zdaniem? Co trzeba zrobić?
Trzeba przede wszystkim wymyślić jakiś sposób finansowania, nacjonalizacji kosztów działania tej elektroenergetyki, bo my z węgla nie wyjdziemy z dnia na dzień. Po prostu Polska, zaniedbując swoją transformację przez ostatnie 30-20 lat, Dopuściła do sytuacji, w której mamy najwyższy udział węgla w energetyce w całej Unii Europejskiej, mamy bardzo wysoką intensywność emisji i jesteśmy w takiej monokulturze węglowej.
Mhm.
Nasz miks energetyczny to jest w zasadzie prawie tylko węgiel. Ostatnio dodaliśmy do niego trochę energetyki słonecznej, mamy trochę energetyki wiatrowej, natomiast węgiel cały czas dominuje. I jeżeli nie wynajdziemy skutecznego środka, żeby po pierwsze dekarbonizować się, czyli odchodzić od tego węgla, który jest z wielu względów coraz droższy z roku na rok i my to widzimy dokładnie na rachunkach, ale z drugiej strony nie znajdziemy też metody, żeby to zrobić bezpiecznie, bez intensywnych takich turbulencji na rynku energii, no to zobaczymy, jak firmy zamiast przyjeżdżać do Polski i zakładać tutaj swoje filie, swoje oddziały, swoje branże i przedsiębiorstwa, będą z Polski uciekać, bo nikt nie będzie chciał budować fabryki w kraju, który nie jest w stanie doposażyć własnej gospodarki dostatecznie dużo, dostatecznie czystej i taniej energii.
Mhm. Mhm. Jak się panu funkcjonuje, prowadzi tę swoją działalność, pisze książkę, wiedząc jednocześnie i posiadając tę świadomość, że są to sprawy tak niesamowicie wirtualne, niezrozumiałe i trudne dla odbiorców. Znaczy ja wiem, że pan niesie ten kaganek, czy to jak niektórzy mówią, krużganek oświaty, ale chodzi o to, że nawet w opisie książki pada takie pytanie, dlaczego my nie mamy podstawowego rozeznania, jeśli chodzi o sprawy energetyczne. No właśnie. Dlaczego? Dlaczego to jest takie trudne i dlaczego my myślimy, że tak niesamowicie wirtualne, kompletnie nas nie dotyczące?
Paradoksalnie taką działalność prowadzi się coraz lepiej, to znaczy kryzys energetyczny, którego doświadczyliśmy w zeszłym roku, miał to do siebie, że jedną z jego niewielu pozytywnych cech czy pozytywnych skutków tego kryzysu była rosnąca świadomość Polaków, jeżeli chodzi o energetykę, jeżeli chodzi o sprawy związane z energią.
Mhm. Mhm.
Bo myśmy przegapili takie doświadczenie formujące, jakie w dużej części krajów Zachodu pojawiło się w latach 70., kiedy tam ze względu na kryzysy związane z sytuacją w świecie arabskim czy w Iranie, gospodarki tamtejszych państw zostały bardzo mocno uderzone właśnie deficytem dostaw energii, ich wysoką ceną nośników tejże energii i wtedy wyodrębniły się na przykład ruchy środowiskowe, ruchy zmierzające do odchodzenia od paliw kopalnych, wyodrębniło się też takie nowoczesne myślenie o energetyce jako o czymś, co jest poddawane istotnej presji na przykład czynników politycznych, jako o czymś, co jest też łatwe do zaburzenia, jeżeli chodzi o ten aspekt ekonomiczny. W Polsce tego nie mieliśmy. Myśmy byli wyłączeni spod arabskiego embarga z 1973 roku, czy zaburzeń związanych z sytuacją w Iranie w 1979 roku, więc nie uderzył w nas ten kryzys naftowy, który postawił na głowie dużą część gospodarek świata zachodniego. I my takie doświadczenie formujące przeżywamy dopiero teraz, dopiero w roku 2002, 2022, 2023.
I widzimy na przykład, że energia to jest coś skończonego. Że to nie jest takie proste, że mamy prąd w gniazdku i paliwo na stacjach i to jest koniec.
<laughs> Pod warunkiem, że to paliwo na stacjach mamy.
Że może...
Zaraz za chwilkę o tym porozmawiamy.
No właśnie. <laughs> Bo tego może braknąć z wielu różnych przyczyn. Tak samo zdajemy sobie sprawę, że energia jest towarem takim jak każdy inny, że jeżeli jest go mało, to jest on drogi. Jeżeli potrafimy go sami wytworzyć, to może być on tańszy, może być on dostępniejszy. I dopiero teraz się tego uczymy, więc łatwiej jest mówić o takich rzeczach, łatwiej jest na przykład pisać książki, które to tłumaczą, bo jest na to zapotrzebowanie, bo ludzie chcą mieć taką wiedzę, chcą zdawać sobie sprawę, co się dzieje w tym momencie w rynkach energii, co może im grozić, jak na przykład budować dom, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy na energii.
Mhm. Jak w ogóle czytać te wszystkie rachunki i zasady, prawda?
Dokładnie.
Bo to jest tak niesamowicie skomplikowane, kiedy my na przykład też nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, ile to ta kilowatogodzina, prawda?
Tak. Czym w ogóle jest kilowatogodzina i skąd się bierze?
No właśnie, czym jest, tak? O tym też w książce jest?
Mhm. Tak, to dokładnie wszystko to, o czym mówiliśmy, jest dokładnie w książce zarysowane.
Mhm.
To jest taki podręcznik, który ma tłumaczyć, czym jest energetyka, czym współcześnie jest energetyka i jakie ma znaczenie dla nas wszystkich, skąd się wziął taki układ systemów energetycznych, czy łańcuchów dostaw paliw lub kluczowych surowców energetycznych, jak on będzie ewoluował, czego możemy się jeszcze spodziewać w ciągu najbliższych lat na rynkach energii.
Mhm.
To jest taka pigułka wiedzy dotycząca tego, jak rozumieć ogólnoświatową, ale też europejską czy polską energetykę.
Mhm. A gdyby pan tak miał nie wiem, no w prostych słowach, tak jak i ta książka jest, no bo pewnie z takich przyczyn też powstała, żebyśmy właśnie mogli więcej rozumieć, ale powiedzieć nam, dlaczego teraz, w tej kampanii i w ogóle powinniśmy interesować się energetyką, jak bardzo dotyka to jednostki.
Mhm.
Jakiś taki przykład, który, nie wiem, trafiłby do naszej wyobraźni.
Mhm. Cóż, takim przykładem chyba najprościej będzie to jak usadowić w konkretnych takich realiach ekonomicznych, bowiem przywykliśmy do tego, że za tą kilowatogodzinę, których średnio zużywamy w naszych gospodarstwach domowych od 2 do 3 tysięcy w skali roku, płacimy kilkadziesiąt groszy.
Mhm.
To jest stawka od powiedzmy 60 do 70, 80 groszy.
Mhm.
Do tych standardów cenowych przywykliśmy. Tymczasem według wyliczeń ekspertów w przyszłym roku ta kilowatogodzina może kosztować złoty 60. I z roku na rok może być coraz droższa.
Czyli to jest o ile więcej?
Więc 2 razy, 3 razy więcej.
Mhm.
Takie są standardy w tym momencie, jeżeli chodzi o wytwarzanie energii elektrycznej w Polsce. Takie są standardy, jeżeli chodzi o oferty, które mogą nam przedłożyć niedługo spółki elektroenergetyczne. Więc teraz można zadać sobie pytanie, skąd się to wszystko wzięło? Dlaczego ta sprawa wygląda tak, jak wygląda? Dlaczego jesteśmy poddani tak dużej presji cenowej, jeżeli chodzi o naszą energię elektryczną. No i tutaj w mojej książce to wszystko jest wytłumaczone i jest też wskazane parę recept dotyczących tego, co z tym zrobić, jak można zmienić polską energetykę tak, żeby nie płacić tyle, żeby nie ponosić takich kosztów.
Jak my, każdy z nas, każdy użytkownik co może zrobić, tak?
Też, co może zrobić każdy z nas, ale też co możemy zrobić jako obywatele myślący już o sprawach państwa.
Bo to, co widzimy na rachunkach za energię elektryczną, to jest tylko ułamek tego problemu, bo one są i tak taryfowane, są poddane takiej specjalnej ochronie przez Urząd Regulacji Energetyki. Spółki elektroenergetyczne, żeby nam je zaoferować, muszą zatwierdzić najpierw taryfy. To jest przedmiotem takich negocjacji pomiędzy właśnie spółkami a Urzędem Regulacji Energetyki. Tymczasem jest jeszcze przemysł, który kupuje energię na rynku, który nie ma ochrony taryfowej. No i przemysł może być szczególnie dotknięty rosnącymi cenami energii w naszym kraju. No a jeżeli przemysł będzie uderzony jakimiś ciężarami finansowymi, no to możemy być pewni, że one się prędzej czy później odbiją także na konsumentach, że będziemy je widzieć w innych rachunkach, które płacimy, w innych cenach różnych produktów. I to może być coraz większy problem z roku na rok.
Mhm. Panie Jakubie, jak mamy rozumieć to, co stało się na stacjach Orlenu, tak? Bo najpierw okazało się, że mamy najtańsze paliwo w Europie, że Niemcy, Słowacy przyjeżdżają do nas, tankują po prostu jakieś niesamowite ilości. Oczywiście to się stało również paliwem wyborczym, <laughs> rzecz jasna.
Mhm.
A potem pojawiła się pandemia awarii dystrybutorów, awarii w cudzysłowie. Co będzie z cenami tych paliw po wyborach?
To jest dobre pytanie, bo ceny paliw oderwały się już od cen ropy naftowej jakiś czas temu i trudno na przykład po kursie ropy naftowej wprost przewidywać, jakie ceny paliw będziemy mieć w danym czasie.
Mhm.
Natomiast to, co się stało, moim zdaniem to jest oczywiście to jest pewnego rodzaju gra wyborcza, to jest próba takiego ręcznego sterowania, ale z poziomu rządu rynkiem paliw i myślę, że rząd w jakiś sposób przekierował dodatkowy wolumen na paliw, ropy naftowej, czyli diesla i benzyny na polski rynek.
Mhm.
Rzucił tutaj dodatkowe miliony litrów po to, żebyśmy mogli przez pewien czas tankować taniej. Po prostu zostało uruchomione.
Mhm. No ale kiedy odczujemy, <laughs> że to była tylko po prostu taka wyborcza wrzutka?
Najprościej mówiąc, aż ten wolumen dodatkowy się skończy. Pytanie, kiedy to nastąpi i pytanie też, jaka będzie wtedy sytuacja właśnie na rynku paliwowym, bo ona może być różna.
Mhm.
Nie jest powiedziane, że te wysokie ceny paliw, które widzimy w tym momencie na rynkach regionalnych, utrzymają się jeszcze dłużej. One mogą też spadać, mogą być stabilizowane w różny sposób, różnymi czynnikami, więc ten skok, którego się spodziewamy, on nie musi być taki bardzo duży i bardzo gwałtowny, ale myślę, że nastąpi.
Mhm.
Myślę, że wkrótce po wyczerpaniu się tego dodatkowego wolumenu będziemy widzieć rosnącą cenę paliw na naszych stacjach.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo tak, w Izraelu mamy wojnę. Atak Hamasu podbił ceny ropy. Na światowych rynkach ona jest droższa o 5%. Czy to dla nas coś znaczy? Czy my to odczujemy, tankując?
Tak jak mówiłem, cena paliw i cena w ogóle na rynku paliwowym oderwała się od rynku surowca. I ropa nie jest już niestety tym głównym czynnikiem, który ułatwiał w przewidywanie tego, jak będzie się kształtowała cena paliw.
Mhm.
Tutaj Kluczowym wąskim gardłem nie jest sama dostępność surowca, co sytuacja w rafineriach, bo rafinerii mamy za mało względem naszych potrzeb, które są multiplikowane chociażby przez tę wojnę w Izraelu, czy też przez wojnę, która cały czas toczy się na Ukrainie, rozpętaną przez Rosję. I mamy cały czas te same moce rafineryjne, które nie były rozbudowywane przez pandemię koronawirusa, przez konflikt rosyjski, więc niedostatek mocy rafineryjnych nałożył się na zwiększone zapotrzebowanie, dlatego ceny paliw są takie wysokie. I tutaj czekamy, aż uruchomią się dodatkowe moce rafineryjne, żeby stabilizować ten rynek.
Oj, no to czekamy. <laughs> Jakub Wiech, specjalista od energetyki, redaktor naczelny portalu energetyka24.com. Oczywiście polecamy książkę naszego gościa. Książka nosi tytuł Energetyka po prostu. Właśnie widzicie, tak wygląda okładka. Dziękuję serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję również. Dziękuję.